Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak możesz sprzedawać na giełdzie motoszrocik kropka p l. To jest bardzo proste. Możemy wykorzystywać przeglądarkę. W przeglądarce mamy filtr, za pomocą którego będziemy mogli sobie określić, do czego mamy najwięcej części, na przykład. No i załóżmy, że są to samochody Audi. Klikamy sobie na filtr. Akurat jest sześćdziesiąt pięć ogłoszeń pasujących do Twojego wyszukiwania, czyli będziesz mógł tym wszystkim klientom złożyć ofertę, o ile oczywiście masz części, które ich interesują. I jest to dosyć prosta forma. Oczywiście ten filtr można stosować jeszcze w ten sposób, że możemy sobie od razu szukać klientów, którzy na przykład szukają frazy silnik, prawda? No i tutaj sobie, aha, no i widzimy tak, no jakąś osłonę widzimy, jakieś auto z silnikiem, może cały silnik, także tych możliwości jest parę. Jeżeli sprzedajesz części nadwozia, no to możesz oczywiście wpisać maska, klapa tylna, zderzak i tak dalej, i tak dalej, więc to też jest dosyć proste. Ale jest też dodatkowa możliwość polegająca na tym, że mamy tutaj coś takiego jak asortyment. Ta, ten asortyment to jest filtr, który pozwala na zaoszczędzenie nam wszystkim czasu. I to jest najważniejsza chyba część tego całego oprogramowania. Polega to na tym, że jeśli handlujesz częściami do samochodów osobowych, konkretnych marek, to możesz sobie taki filtr określić, że potrzebujesz, żeby ta giełda wysyłała do Ciebie tylko informacje o na przykład zapytaniach o części do aut osobowych marki Audi, Seat, Skoda i Opel, bo tylko do tego masz części, więc wszystkie inne ogłoszenia nie będą trafiały do Ciebie na skrzynkę, natomiast te, które będą pasowały do Twojego asortymentu, już jak najbardziej. Możesz złożyć od razu takiemu kupującemu ofertę do tego ogłoszenia, no i ewentualnie dopiąć targu. Oczywiście zachęcamy do korzystania z giełdy, do tego, żeby się na niej rejestrować, do tego, żeby określać ten asortyment. No i cóż, tyle na dzisiaj.